Rozdział 8. Usiedliśmy pod wierzbami niedaleko Kempton Park i zabraliśmy się do drugiego śniadania. Wcale tu ładnie. Miła łączka ściele się w cieniu wierzb na wzniesieniu wzdłuż rzeki. Właśnie przystąpiliśmy do trzeciego dania, chleba z dżemem, kiedy jakiś dżentelmen bez marynarki i z krótką fajką w zębach podszedł do nas i zapytał, czy wiemy, że naruszyliśmy prawo własności. Odparliśmy, iż wprawdzie nie rozważaliśmy tej sprawy w mierze pozwalającej wyciągnąć ostateczne wnioski co do poruszonej przez niego kwestii, ale jeśli da nam szlacheckie słowo, iż naruszyliśmy, uwierzymy mu bez reszty. Udzielił nam żądanego zapewnienia, za co podziękowaliśmy mu. Nie opuścił nas jednak i miał taką minę, jakby był z czegoś niezadowolony. Przeto zapytaliśmy, czy moglibyśmy jeszcze coś zrobić dla niego. Harris zaś, który ma łatwość do ludzi, poczęstował go kawałkiem chleba z marmoladą. Człowiek ten musiał należeć do jakiegoś takiego towarzystwa, w którym poprzysięga się abstynencję od chleba z marmoladą, bo odmówił poczęstunku w sposób zgoła opryskliwy, jakby była to pokusa narażająca go na nie wiadomo jaką udrękę. Dodał przy tym, że ma obowiązek wyprosić nas stąd. Harris odrzekł, iż obowiązek święta rzecz powinien być wykonany i zapytał, jak tamten wyobraża sobie najlepsze wywiązanie się ze swej powinności. Harris jest, jak to mówią, nieułomek, chłop rosły i krzepki. Obywatel zmierzył go od stóp do głów i powiedział, że pójdzie naradzić się ze swym chlebodawcą, po czym wróci i firgnie nas obu do wody. Rzecz jasna, nigdyśmy go więcej nie zobaczyli, bo jak wiadomo, chciał tylko dostać w łapę szylinga. Jest niemało łobuzów, którzy w lecie wcale nieźle zarabiają w ten sposób, że grasują nad rzeką i wymuszają pieniądze od naiwnych frajerów. Przedstawiają się jako wysłannicy właścicieli gruntów. Najlepszym sposobem na nich jest podać im nazwisko i adres, pozwalając właścicielowi, jeśli rzeczywiście ma z tym coś wspólnego, pozwać nas do sądu i udowodnić, jaką szkodę wyrządziliśmy jego gruntowi, gdyśmy siedli sobie na kawałku tego gruntu. Najczęściej jednak ludzie są do tego stopnia leniwi i nieśmiali, że wolą zachęcać swą uległością hultajów do pobierania haraczu, niż zdobyć się na odrobinę stanowczości. W przypadkach, w których winni są sami właściciele, należy ich demaskować. Zachłanność bowiem posiadaczy gruntów nadbrzeżnych rośnie z każdym rokiem.
Gdybyśmy pozwolili im robić, co chcą, zamknęliby Tamizę na 4 spusty. Robią to już z mniejszymi jej dopływami i wodami stojącymi. Wbijają słupy w łożysko rzeki, przeciągają łańcuchy z jednego brzegu na drugi i na każdym drzewie wywieszają olbrzymie tablice z ostrzeżeniem. Widok tych tablic budzi we mnie najgorsze instynkty. Mam ochotę zrywać te deski i tłuc z nimi po głowie człowieka, który je powywieszał. Tłuc tak długo, aż padnie trupem, a wtedy pogrzebać go i położyć te tablice na jego mogile zamiast nagrobka. O tym, co czuję, wspomniałem Harrisowi i dowiedziałem się, że z nim jest jeszcze gorzej. Oświadczył mi, że gotów byłby zabić nie tylko tego, co kazał wywiesić tablicę, lecz najchętniej wyrżnąłby całą jego rodzinę, wszystkich przyjaciół, dalszych krewnych i powinowatych, po czym spaliłby mu dom. Wydało mi się, że są to wnioski zbyt daleko idące i powiedziałem o tym Harrisowi. A no właśnie, że w sam raz, odparł. Będą się mieli spyszna, a ja wstąpię na zgliszcza i zanucę wesołą piosenkę. Z przykrością słuchałem słów Harrisa świadczących o tym, że uległ krwiożerczym popędom. Nigdy nie powinniśmy pozwolić, aby nasze poczucie sprawiedliwości wyradzało się w zwykłą żądzę zemsty. Po długich perswazjach udało mi się nakłonić Harrisa do bardziej chrześcijańskiego poglądu na tę sprawę. Obiecał mi, że w każdym razie oszczędzi przyjaciół i dalszą rodzinę właściciela gruntu i nie będzie na zgliszczach śpiewał kupletów. Szkoda, żeście państwo nigdy nie słyszeli Harrisa śpiewającego wesołą pieśń, bo dopiero wtedy zrozumielibyście, jaką przysługę oddałem rodzajowi ludzkiemu.